Bo w Polsce trochę...
O, jest ich mnóstwo.
Tak.
Znaczy, myślę, że jest wiele osób, które, które z założenia życzą źle tym, którym się udaje. Nie dotyczy to tylko i wyłącznie przedsiębiorców, żeby była jasność. Ja to obserwuję na co dzień w wielu, wielu obszarach. Ktoś jest młodym, świetnym, przebojowym lekarzem i ileś osób mu zazdrości. Ktoś jest świetnym artystą. Ileś galerii, um, artystów starszego pokolenia mówi, że nie, że to jest kicz i tak dalej, i tak dalej. Ale no, czy to powinno nas w jakikolwiek sposób zniechęcać? Każdy z nas powinien robić swoje, a ci, którzy hejtują, niech mają odwagę przedstawić się z imienia, nazwiska, pokazać swoje dokonania. Ja uważam, że absolutnie piętnować tego typu negatywne zachowania bezkompromisowo i stawiać im mocną tamę, ponieważ dziś hejt nie dotyczy ciebie, bo dotyczy kogoś tam, jesteś obojętny, ale za chwilę będzie dotyczył ciebie. Tak na moją rodzinę rzadko dla kogoś kończy się dobrze. I, i mówię tu absolutnie o użyciu dostępnych w prawie środków i polecam to absolutnie każdemu.
Tak, trzeba. Ja myślę, że trzeba tą zarażać tym dobrem, miłością i tym rozwojem i tym się musimy przebijać dzisiaj.
Absolutnie. Absolutnie.